Maski L E D to jest kit. Posłuchaj tego, co mówi ten chłopak, a najlepsze zostawiłam na koniec.
I tested it, and masks are the worst way to do red light therapy by far. All of them are bad, their marketing is deceptive, and it would be impossible to ever make a good one. Ion claims to have dozens of published clinical trials, but if you go to the studies, their actual peer-reviewed ones, they don't use their masks at all. They use the medical light panels they also manufacture. So they use L E Ds that are grossly underpowered and then deceive people into thinking they're putting out way more light than they really are.
Oprócz tego, że badania są najczęściej wykonywane na sprzęcie gabinetowym, a później aplikowane do maski, to nie wszystko. Nawiązując do nagrania słynnego chirurga plastycznego doktora Amira Karama, to takie urządzenie L E D było skuteczne, powinno mieć parametry sto dziesięć miliwatts per square centimeter. Chłopak zmierzył rzeczywiste parametry takiej maski, wychodzi na to, że jest to mniej niż dwa miliwatts per square centimeter.
Calculating the dose as if the light directly above an L E D is coming off the entire mask, but it's not. They say they're giving you this when they're actually giving you this. In fact, if I take a general average of the whole surface, I get a pathetic two milliwatts per centimeter squared. And don't just take my word for it. This scientific paper measured the same popular mask and found an even worse one point two milliwatts per centimeter squared. And I don't want to pick on this mask in particular because they're all like this.
Więc zaraz przekonasz się o tym, ile godzin dziennie musiałabyś nosić taką maskę, żeby w ogóle zobaczyć rezultaty, ale jeszcze bardzo ważna rzecz, o której również mówił doktor Amir, jest to rozmieszczenie tych żarówek L E D, bo jeżeli mamy ich tyle, co kot napłakał i nie jest jedna koło drugiej, tylko są tam takie duże przerwy, no to niestety doktor Amir również powiedział, że nie można mówić o, e, skutecznym działaniu takiego urządzenia. Zobacz, co teraz z-, e, zrobił, zmierzył i zbadał ten chłopak.
From a twelve dollar Temu mask to this doctor-endorsed mask to this crazy helmet costing over two thousand dollars. For perspective, to get the same amount of total red light shown to reduce wrinkles in this Omnilux panel study, it would require wearing the mask for seventeen point five hours. And that would be just a little bit inconvenient. But
siedemnaście i pół godziny, tyle musiałabyś nosić dziennie taką maskę, żeby w ogóle były efekty.
even if you were that committed, it wouldn't work as the light isn't distributed evenly.
Wow, ale czy jest na to jakieś skuteczne rozwiązanie, jeżeli chodzi o L E D? Tak, jest, ponieważ L E D jest to skuteczna metoda, natomiast warto sięgnąć po panel. Panel, w którym te żaróweczki L E D będą jedna koło drugiej, panel dobrej jakości, więc sprawdź parametry i zobacz, ile wystarczy spędzić sekund przed takim panelem, żeby, e, dostać wartość siedzenia dziesięć minut w takiej masce.
You like the freedom to move around that a portable mask gives you. But this doesn't make sense, as I can get the same amount of total light with six seconds on my panel rig as a ten minute mask session. Less time than it takes to put the frustrating sweaty thing on. I
Daj znać w komentarzu, co o tym wszystkim sądzisz i czy korzystałaś z maski L E D i jakie były Twoje rezultaty.